Jakieś pytanie, dać świadomość później dochodzi do zatrzymania krążenia. Zostawiamy go w ten sposób, otwieramy mu tą szyję, wydobywane, jak się robi zrobić następnie wejścia bardzo szybko Jest taka potrzeba do masażu dla małego człowieka.
Nazywam się Agata Maraszyk, jestem z Fundacji D K M S Polska. Dzisiaj na stacji B P w Warszawie rejestrujemy potencjalnych dawców szpiku w ramach akcji Motocyklowe Niedziele na stacjach B P.
Pamiętajcie też o podłożu, że, że zawsze to akurat chodzi o warunki domowe, że masujemy, słuchajcie, zawsze na twardym podłożu.
E, w tym momencie zarejestrowało się już trzydzieści trzy osoby. E, zapraszam bardzo serdecznie na kolejne akcje już za tydzień, dwudziestego, przepraszam, szesnastego maja w Katowicach, dwudziestego trzeciego w Krakowie i trzydziestego maja w Gdyni.
To żeby się nie okazało, że babcia wam się zatrzymała w łóżku, jest fajnie, ktoś masuje, ktoś masuje łóżko, a nie babcię. To to wszystko w domu, ten masaż jest wtedy nieskuteczny.
E, wszystkie osoby chętne, aby zostać potencjalnym dawcą szpiku, e, zapraszam do nas, e, odpowiemy na wszelkie wypa-, pytania i zarejestrujemy każdego, kto będzie zdrowy i będzie chciał.
Oczywiście może dojść do przypadku, bardzo często zresztą dochodzi do takiego przypadku, że podczas takiego masażu dochodzi do uszkodzenia mostka. Poprzez pęknięcie. Robicie to silno i pyk, poszedł mostek.
E, wystarczy przyjść, wypełnić formularz i, e, oddać materiał genetyczny do badań.
Nie słyszymy go. Nie przejmujemy się. Natomiast ustawodawca jasno nas zobowiązuje do udzielenia pierwszej pomocy. Jakkolwiek ona by nie wyglądała. Są osoby, które nie są w stanie działać na miejscu zdarzenia, bo po prostu nie ma takich umiejętności, nie mają.